Odchodzimy sobie pomalutku w tę krainę, gdzie cisza i błogość. Może czas i mnie, zbywszy smutku, zbierać marny dobytek i w drogę. Ukochane brzozowe zagaje, ziemio ty i wy, równinne piachy. Wobec tych, co idą w wieczne kraje, trudno smutek skryć uśmiechem błahym. Nazbyt mocno kochałem na świecie wszystko to, co w duszę ciało stroi. Pokój wam, osiki, co szepczecie, liść rozplótłszy nad odbiciem swoim. Wiele myśli przemyślałem w ciszy, wiele pieśni o sobie złożyłem. Na tej ziemi, co jęk zewsząd słyszy, jam szczęśliwy, po prostu, że żyłem. Że kobiece całowałem piersi, gniotłem kwiaty i trawy w parowie. I że zwierząt, braci naszych mniejszych, nigdy pałką nie biłem po głowie. Wiem, że tam nie rozkwitają gaje, że nie dzwoni kłos łabędzią szyją. Więc przed tłumem idącym w te kraje zawsze czuję dreszcz, nim w mrok się skryją. Wiem, że w kraju tym wiatr nie obudzi pól stojących w złotej mgle promieni. To dlatego ukochałem ludzi, którzy żyją tu, ze mną, na ziemi.